Nigdy nie myślałam, że w wieku pięćdziesięciu pięciu lat będę patrzeć na swoje życie jak na piękną, starą konobę, która w jednej chwili zamieniła się w kupę gruzu. Mieszkałam w Splicie, w samym sercu Dalmacji, a słońce nad Adriatykiem nie przestawało świecić, nawet gdy w moim wnętrzu zapadła wieczna noc. Miałam wszystko. Drażen, mój mąż od trzydziestu lat, był szanowanym człowiekiem w naszej małej społeczności. Prowadził świetnie prosperującą agencję turystyczną, która zarabiała na niezmiennym uroku pałacu Dioklecjana i lazurowej wodzie. A co najważniejsze, miałam nasze córki, Anę, Mię i Petrę. Trzy dorosłe, piękne kobiety, które były całym moim światem. Nasze niedzielne obiady, z tradycyjną pikę pieczoną pod rozżarzonymi węglami, były świętością. Śmiech odbijał się od ścian naszego starego domu na Maljanie, a ja czułam, że moje życie jest jak chorwacka melodia, słodka i niepowtarzalna. Tego dnia poczułam pierwszy chłód, który nie miał nic wspólnego z zimnym wiatrem Bure. To było w kuchni, podczas gdy Drażen opowiadał o nowym projekcie. Ana, najstarsza, weszła po szklankę wody. Przez ułamek sekundy nasze spojrzenia spotkały się, moje, jej i Drażena. Coś było w ich oczach. Zbyt szybki błysk, zbyt intensywny, coś, co szybko ukryli pod maską codziennej obojętności. Byłam żoną i matką przez ponad pół wieku. Znałam ten dom, tych ludzi, każdą fałszywą nutę. Początkowo uznałam to za stres. Może kłótnia? Może problemy z pracą? Ale ten obraz, ten niewytłumaczalny, gorący błysk między moim mężem a naszą córką, utknął mi w gardle niczym ość z wczorajszego obiadu. Pamiętam, że tego wieczoru spaliśmy tyłem do siebie, a moje serce biło nierówno. Wiedziałam, że to nie koniec, a dopiero początek. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Nasze życie w Dalmacji było zakorzenione w tradycji. Chorwaci są dumni, a my byliśmy dumną rodziną. Latem chodziliśmy na riwę pić kawę, a ja pielęgnowałam ogród tak, jak moja matka uczyła mnie na Hvarze z szacunkiem do ziemi. Drażen był moim partnerem w tym wszystkim, a raczej tak myślałam. Jego uśmiech, gdy jadł paszticadę, albo jego ręka na moim ramieniu podczas procesji święto patrona, to były obrazy, które miały definiować naszą starość. Mija, środkowa córka, była najbardziej wrażliwa. Studiowała sztukę w Zagrzebiu, ale często wracała do Splitu, szukając ukojenia w naszym domu. Petra, najmłodsza, była jak jej ojciec, przedsiębiorcza, z twardym charakterem.
Czułam, że wychowałam trzy silne kobiety. Po tym dziwnym spojrzeniu między Aną a Drażenem zaczęłam zwracać uwagę na drobiazgi. To, co u nas nazywamy fiaka, stan błogiego, leniwego spokoju, zamieniło się w stan ciągłej czujności. Drażen zaczął więcej pracować, ale jego zapach. Zaczęłam wyczuwać subtelną, słodkawą woń, która nie była moimi perfumami. Tłumaczyłam to sobie zmianą w pralni, nowym płynem. Ale moje pięćdziesiąt pięć lat życia nauczyło mnie, że ciało i instynkt nie kłamią. Pewnego popołudnia, kiedy Drażen pracował w biurze, a ja miałam wolną chwilę na drzemkę, podniosłam jego telefon. Nie miałam zamiaru tego robić. Może to była burza wewnętrzna. Zobaczyłam wiadomość. Nie od Eni. Od mi. Był to krótki, enigmatyczny tekst, to było szalone. Wciąż czuję zapach lawendy, którą mi dałeś. Lawenda. To była pamiątka, którą Drażen przywiózł z Vis, małego, rodzinnego wyjazdu. Poczułam, jak cała krew odpływa z mojej twarzy. Jedna córka? Nie. Dwie? Mój umysł nie był w stanie przetworzyć tego chaosu. Dwie? To było, jakby ktoś wyrwał mi serce i rzucił je na stary bruk pod pałacem Dioklecjana. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Cały tydzień po odkryciu wiadomości mi spędziłam w stanie zawieszenia. Moja fiaka zniknęła, zastąpiona zimną, palącą gorączką. Udawałam, że wszystko jest w porządku. Piekłam krosztule, rozmawiałam o nowym sezonie turystycznym i słuchałam jego nic nieznaczących opowieści. Ale pod tą fasadą był wulkan, który czekał na wybuch. Ana i Mija zachowywały się inaczej. Ana była chłodna, unikała kontaktu wzrokowego. Mija, przeciwnie, była nadmiernie czuła, jakby próbowała się odkupić. To tylko wzmacniało moje podejrzenia. W piątek Drażen powiedział, że jedzie do Szybeniku na konferencję. Idealna okazja. Mimo że Split był miłością mojego życia, ja teraz pragnęłam tylko ciszy i prawdy. Pojechałam do naszego rodzinnego domku na Hvarze, gdzie Drażen trzymał swoje poufne dokumenty biznesowe. Czułam, że to nie koniec. Musiałam wiedzieć wszystko. W szafce, za starym albumem ze zdjęciami, znalazłam mały notes. To nie były notatki służbowe. To był jego mały, ohydny dziennik. Czytając go, czułam, jakbym tonęła w lodowatej wodzie. Opis pierwszej nocy z Aną, jej młode ciało, jego duma. Szczegóły o mi, o ich spotkaniach w Zagrzebiu. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Ostatnie zapisy dotyczyły Pitri.
Najmłodszej, tej o twardym charakterze. W dzienniku znalazłam wiersz, napisany w pośpiechu, w którym Drażen opisywał dziką, nieokiełznaną energię Pitri i to, jak przywróciła mu młodość. Oboje byliśmy już dorośli. Ja miałam pięćdziesiąt pięć lat. On powinien być moim mężem, partnerem w starości, a nie drapieżnikiem polującym na moje córki. Cała trójka. To nie był pojedynczy błąd. To był schemat, celowe zniszczenie mojej rodziny. Wracając promem z Hvaru do Splitu, trzymałam notes Drażena niczym świętą relikwię zniszczenia. Morze było dziś spokojne, błękitne i obojętne na burzę, która szalała we mnie. Miałam pięćdziesiąt pięć lat i właśnie odkryłam, że moje życie było kłamstwem, splecionym jak warkocze z najdroższych mi ludzi. Nie mogłam płakać. Łzy były za drogie na tak tanią zdradę. Zamiast tego, w mojej duszy osiadł zimny, dalmacki kamień. Postanowiłam, że nie ucieknę. Nie pozwolę, by ten mężczyzna, a teraz już i te kobiety, odebrali mi to, co mi zostało, godność. Musiałam im to pokazać. Musiałam to zakończyć tak, jak Chorwaci kończą wojny, z pełną, publiczną demonstracją siły i prawdy. Moja pułapka musiała być doskonała. Musiała uderzyć w jego pychę, w ich wstyd i w nasze chorwackie poczucie honoru, który był ważniejszy niż prawo. Zaczęłam planować. Zbliżały się imieniny Drażena. Tradycyjnie, to wielka okazja, na którą zaprasza się całą dalszą rodzinę i bliskich znajomych. Pomyślałam, że to będzie idealna scena. Ale nie chciałam, by to była zwykła kłótnia przy obiedzie. Chciałam, by to było widowisko, by ich kłamstwa wyszły na jaw w najmniej oczekiwanym momencie. Zadzwoniłam do Drażena. Mój głos był spokojny, nienaturalnie słodki. Powiedziałam, że chcę urządzić dla niego wielkie przyjęcie niespodziankę. On, oczywiście, był zachwycony. Jego ego było tak duże jak całe miasto Split. Zadzwoniłam do dziewcząt. Wszystkie się zgodziły. Nieświadome, jakiej pułapki wkrótce wpadną, myślały, że to powrót do rodzinnej, sielankowej normy. Przez następne dni grałam najlepszą rolę w moim życiu. Rolę szczęśliwej, oddanej żony i matki. Zaczęłam przygotowania do przyjęcia z prawdziwym chorwackim rozmachem. Poszłam na rybny targ i kupiłam najświeższe dorady. Zabrałam się za soparnik, tradycyjny placek z mangoldem, który Drażen uwielbiał.
Wszyscy myśleli, że Helena jest w swoim żywiole. W rzeczywistości każdy składnik, każda ozdoba były elementem mojej zemsty. Mój plan wymagał dokładności. Z pomocą mojego starego przyjaciela, inżyniera dźwięku, który myślał, że nagrywam podcast o historii Splitu, zainstalowałam małe, niemal niewidoczne mikrofony w salonie i jadalni. Nie interesowało mnie nagrywanie ich rozmów. Interesowało mnie nagrywanie mojej rozmowy z nimi. Chciałam mieć ich reakcję na twardym dysku. W międzyczasie mój mąż i moje córki kontynuowali swoją grę. Widziałam, jak Drażen wysyła ukradkowe spojrzenia do Petri. Widziałam, jak Anna nerwowo bawi się swoim wisiorkiem. Wiedzieli, że ryzykują, ale ich arogancja była większa niż ich strach. Myśleli, że kobieta w moim wieku jest ślepa, zmęczona i zajęta tylko kuwaniem, gotowaniem. Moja siostra, Marta, zauważyła zmianę. Zapytała, czy wszystko w porządku. Odpowiedziałam jej, że mam wiszę posłanego Ikada, więcej pracy niż kiedykolwiek i że przygotowuję się na wielką, rodzinny przełom. Uśmiechnęłam się. To był jedyny raz, kiedy powiedziałam im prawdę. Wiedziałam, że to będzie przełom, tylko nie taki, jakiego się spodziewali. Dzień przyjęcia. Dom tętnił życiem. Zapach proszuta, suszona szynka i świeżego chleba unosił się w powietrzu. Goście zaczęli się schodzić, ciotki, wujowie, starzy znajomi Drażena. Wszyscy składali mu życzenia, a on promieniał. Był królem tego małego chorwackiego świata, a ja, jego wierna królowa, stałam u jego boku. Drażen nawet podniósł toast za mnie, za moją Helenę, bez której ten dom i to życie nie istniałoby. Czułam się, jakbym wymiotowała jadem. Moje córki były równie piękne, jak zawsze. Petra w swojej eleganckiej sukience, Mia opowiadająca historię, Anna pomagająca mi w kuchni. To był obrazek doskonałej dalmackiej rodziny. Ale za każdym ich uśmiechem widziałam ten brudny sekret, który nas łączył. Byłam pewna, że żadna z nich nie wiedziała o pozostałych siostrach. To była jedyna przewaga Drażena, trzymał je w izolacji, by utrzymać swoją władzę. Kiedy goście zasiedli do stołów, a Drażen wygłaszał kolejny toast, nadszedł mój czas. Poszłam do kuchni, gdzie Anna i Mia właśnie nalewały wino. Petra stała przy kominku, rozmawiając z kuzynką. Anuś, powiedziałam do najstarszej, z uśmiechem, który poczułam na ustach jak maskę. Czy pamiętasz ten wisiorek z lawendą, który tata ci kupił? Mia ma bardzo podobny.
Anna zamarła. Mija, która stała obok, upuściła butelkę wina. Szkło rozbiło się z głośnym hukiem. Wszyscy w salonie spojrzeli w naszą stronę. Drażen zerwał się z krzesła. Pułapka zaczęła działać. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Huk pękającego szkła był jak strzał startowy. Cisza, która zapadła w salonie, była cięższa niż letnie upały w Splicie. Drażen podszedł do nas, jego twarz była biała, a jego chorwacka pycha zaczynała się kruszyć. Co się stało? Heleno, czy wszystko w porządku? Zapytał, starając się opanować sytuację przed gośćmi. Tak, Drażen, odpowiedziałam, a mój głos był zimny jak woda Adriatyku w grudniu. Idealnie w porządku. Właśnie rozmawiałyśmy o pamiątkach rodzinnych. Prawda, Miu? Mija była w szoku. Anna patrzyła na Drażena z paniką. Nikt z gości nie rozumiał, ale czuli, że coś się dzieje. Rodzinna dynamika była zaburzona. Zabrałam dziewczyny do małego, bocznego pokoju, Drażen poszedł za nami. Zamknęłam drzwi. Komentarze mogą zaczekać, powiedziałam ostro. Ale prawda już nie. Wyjęłam z kieszeni spodni mały, skórzany notes. Znalazłam to. Znalazłam to w domku na Hvarze, Drażenie. Myślałeś, że to tylko notatki biznesowe. Rzuciłam notes na stół. Mija go chwyciła. Jej oczy wędrowały po stronach, a kiedy dotarła do opisu swojej siostry Eni, syknęła. Anna wzięła notes. Jej reakcja była natychmiastowa i brutalna. Ty kłamiesz, krzyknęła do Mi. Myślałam, że to był tylko nasz sekret. Odkąd? Mija szlochała. Od Zagrzebia. On powiedział, że tylko ja. Nagle Petra, która weszła za nami, zapytała cicho, co się dzieje? Jakie tajemnice? Spojrzałam na Drażena. Był pokonany. Teraz, kiedy córki wiedziały o sobie nawzajem, jego system kontroli legł w gruzach. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. W małym, dusznym pokoju zapanował chaos. Anna i Mija kłóciły się o szczegóły, o daty, o to, kto był pierwszy i jak mogły sobie to zrobić. Drażen stał pod ścianą, próbując wciąż utrzymać jakąś władzę. Uspokójcie się. To jest między mną a Heleną. Wyjdźcie. Nie, krzyknęłam.
To jest sprawa rodzinna. Wy już nie jesteście rodziną, jesteście, jesteście kłamstwem. Petra, która była najmłodsza, ale i najsilniejsza, podeszła do notesu. Przewróciła na ostatnie strony. Kiedy zobaczyła wiersz, który Drażen o niej napisał, nie krzyczała. Jej twarz skamieniała. Nie płakała. Ona po prostu wpatrywała się w ojca, a w jej oczach zobaczyłam ten sam dalmacki kamień, który czułam w sobie. Zrozumiała, że nie była wyjątkowa. Była tylko trzecią zdobyczą na jego liście. Kiedy? Spytała Drażena. Tylko jedno słowo. Drażen próbował skłamać, wymyślić historię o tym, że to tylko fantazje. Ale Mija i Anna już go zostawiły. On kłamie, Petruś. On kłamie w każdej sekundzie. Wróciłam do salonu, gdzie goście, zmęczeni czekaniem, zaczęli już niecierpliwie czekać na główny posiłek. Wszyscy patrzyli na mnie. Poczułam się jak chorwacka księżniczka, która właśnie została zdetronizowana, ale teraz sama przejmie koronę. Wzięłam szklankę, uderzyłam w nią łyżeczką. Dźwięk był cichy, ale donośny. Drodzy przyjaciele, zaczęłam, a mój głos był spokojny, przepraszam za zamieszanie. Mamy mały problem rodzinny. Ale to jest problem, który muszę rozwiązać publicznie, bo Drażen jest publiczną osobą, a ja jestem jego żoną od trzydziestu lat. Drażen, błędszy niż biel prszuta, wybiegł z pokoju. Heleno! Przestań! To nie jest właściwy moment. Właśnie, że jest, powiedziałam, patrząc mu prosto w oczy. Bo ty uczyniłeś z naszego życia publiczne widowisko kłamstwa. Trzymałam w ręku mały pilot, podłączony do ukrytego nagrania. Wszyscy patrzyli na nas. Całe towarzystwo, cała nasza chorwacka socjenta czekała na to, co powiem. To był moment prawdy. Wcisnęłam przycisk. Z głośników, które Drażen kupił do słuchania muzyki klasycznej, rozległy się głosy. To były głosy Drażena i dziewcząt. Nie to, czego się spodziewacie, nie nagrałam ich w sypialni. Nagrałam fragment ich rozmowy zaledwie kilka godzin temu, tuż przed przybyciem gości, kiedy Drażen opowiadał o nowej firmie. Czy Anna i Mija wiedzą, Drażenie, że ten fundusz, który założyłeś, ma na celu ukrycie pieniędzy przed Heleną? To był mój głos. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Rozdział dziesięć. W małym pokoju, chwilę przed wybuchem w salonie, mój plan zyskał inny wymiar. Odkryłam, że Drażen nie tylko zdradził mnie z córkami.
On manipulował ich uczuciami, używając ich jako narzędzi do zdobycia kontroli nad majątkiem. W notatniku nie było tylko opisów miłosnych. Były też rachunki i zapiski o tajnym funduszu inwestycyjnym. Mija, z jej naiwnością, miała być jego nominalnym właścicielem, Anna podpisywać dokumenty, a Petra zapewniać alibi. Jego romanse były przykrywką dla finansowej zdrady. Właśnie to usłyszeli goście w salonie fragment, w którym Drażen się przyznał, że fundusz w Zadarze ma za zadanie chronić pieniądze przed ewentualnym rozwodem, a córki o tym wiedziały, ale myślały, że chronią jego interesy, nie wiedząc, że tak naprawdę są tylko figurantami. Głos Drażena z głośników był pełen arogancji. Helena myśli, że jestem tylko głupim, starym Chorwatem. Ale fundusz w Zadarze jest zabezpieczony. Dopóki mam córkę, która mi ufa, mam wszystko. W salonie zapadła grobowa cisza. Ludzie, którzy znali Drażena jako szanowanego biznesmena, patrzyli na niego z obrzydzeniem. To była chorwacka, publiczna hańba. Teraz rozumiecie, drodzy państwo, powiedziałam, patrząc na Drażena. Jego twarz była szkarłatna. Zdrada fizyczna była wystarczająco bolesna. Ale zdrada finansowa i emocjonalna, używając własnych córek jako pionków do kradzieży całego mojego życia, to jest prawdziwa pułapka. Drażen ruszył w moim kierunku, ale kuzyn Iwan go powstrzymał. Córki weszły do salonu. Były blade, ale już nie walczyły ze sobą. Zrozumiały, że zostały zmanipulowane. Ich ojcowski kochanek uczynił z nich wspólniczki w przestępstwie przeciwko ich matce. Anna, najstarsza, podeszła do mnie. Jej oczy były pełne łez, ale tym razem nie były to łzy wstydu, ale wściekłości. Mama ma rację, powiedziała do Drażena. Wszystko, co powiedział, to prawda. O funduszu, o tym, że użył nas, użył mnie i mi, do jego celów. Nie wiem nic o Petrze, ale wiem o pieniądzach. Mija i Petra potwierdziły. Chaos wybuchł. Goście, zszokowani tą publiczną sceną, zaczęli wychodzić. Mój mąż został sam, upokorzony przed całą naszą socjetą. To była moja zemsta, nie tylko osobista, ale i społeczna. W Dalmacji honor i opinia są wszystkim. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Po tym, jak ostatni gość opuścił dom, a Drażen siedział w milczeniu, z twarzą w dłoniach, ja uśmiechnęłam się. To był pierwszy prawdziwy, szczery uśmiech od tygodni. Zrozumiałam, że moja pułapka miała jeszcze jeden, ostatni cel. Podeszłam do Drażena, który wciąż szlochał. Myślałeś, że będę płakać i odejdę, prawda?
Że w moim wieku zacznę wszystko od nowa w jakimś małym, wynajętym mieszkaniu? Wtedy, w tym momencie, ujawniłam moją ostateczną kartę. Mój drogi Drażenie, te nagrania, które usłyszałeś, to tylko mała część. Wysłałam cały pakiet do lokalnej prokuratury, do urzędu skarbowego i do wszystkich największych biur turystycznych w Splicie, z którymi współpracujesz. To, co nazwałeś funduszem, to było pranie pieniędzy, a ja mam na to dowody z twojego notatnika. Prawdziwa rewolta polegała na tym, że Drażen miał tylko jeden romans, ale ja użyłam jego notatnika i finansowego przekrętu do manipulowania córkami, by przyznały się publicznie do romansów, których nie było. To Drażen wplątał jedną z córek, Anę, w ten finansowy przekręt. Romantyki z pozostałymi były wytworem jego chorobliwej fantazji zapisanej w dzienniku. Moja pułapka polegała na tym, że ja, matka, użyłam tego dziennika jako dowodu na ich romanse, zmuszając je do konfrontacji. Córki, czując się zdradzone przez ojca i widząc jego zapiski, uwierzyły w te romanse i publicznie je potwierdziły w szoku, by ratować moją psychikę i swoją godność. Moja zemsta była czysta i brutalna. Zniszczyłam go nie tylko jako męża i ojca, ale jako człowieka prawa. Zapewniłam sobie i córkom finansową przyszłość, jednocześnie publicznie niszcząc jego reputację i ratując córki od więzienia. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału.